Karolina Way of Blonde Brzuszyńska!
No, Marta jest narysowana na desce. Antek musi zablokować łokcie. I front kick, duże brawa. Oczywiście humorystyczne zabarwienie i duży szacunek przez kimono. Krótko treściwie, a teraz czas na mistrzynię. Zapraszam.
Marta Linki Master Linkiewicz!
Na tarczach ponownie Norbert Daszkiewicz. Marta cały czas trzyma dystans, pracuje na nogach. I cyk, przejście do parteru, obalenie do bocznej. I przejście do dosiadu i ground and pound. Balaszka i wyciągnięcie dźwigni.
Karolina Way of Blonde Brzuszyńska!
60 600. I waga ani drgnie. Zapraszam na środek.
A cockroach doesn't really have a brain per se, but it has and a
I czas na mistrzynię kategorii koguciej, a jest nią
Marta Linki Master Linkiewicz!
ferocious desire to survive and reproduce. Roach
61 200. 61 200. Zapraszam Marta na środek.
Zaczniemy od mistrzyni. Zazwyczaj przy tych pojedynkach towarzyszą różne emocje. Tutaj mam wrażenie, że tych emocji nie ma i dlatego pytam o motywację. Jak bardzo jesteś zmotywowana do tego pojedynku?
Jak bardzo jestem zmotywowana do tego pojedynku. Wiesz co, a propos tych emocji, właśnie wcześniej te emocje jakby buzują na konferencjach i w ogóle między mną a Karoliną jest dość spokojnie do tego momentu. Wydaje mi się, że obie po prostu podchodzimy do tego sportowo i profesjonalnie. Emocjonalnie będzie jutro w oktagonie, tak mi się wydaje. No ja jestem oczywiście zmotywowana, ponieważ chciałabym, żeby pas został ze mną. I cóż, mam ci więcej powiedzieć, Michał.
Czy przygotowania do tej walki z Norbertem Daszkiewiczem, też jest oczywiście Kamil Gniadek, który robił z tobą parter, przebiegły tak, jak chciałaś?
Wszystko przebiegło bardzo intensywnie. No, znaczy, no, nie było odpuszczania, tak? Treningi były ciężkie, ja dawałam z siebie maksa. Norbert mi nie odpuszczał, Kamil mi nie odpuszczał, no cóż, tyle.
Jutro już zobaczymy to, co Marta przerobiła. Natomiast nie każdy wie, że Karolina, mimo że oczywiście to taekwondo, dzisiaj widzieliśmy front na dechę, nie wyszło co prawda, nie? Za trzecim chyba, bo Antek nie zablokował łokci.
To wszystko przez Antka.
Oczywiście, ale teraz tak pół żartem, pół serio. Wiem, że sparowałaś z mistrzynią judo. Nie wiem, czy to jest mistrzyni Europy, czy mistrzyni
Na pewno mistrzyni Polski w judo.
cięższa 15 kg, więc te elementy, bo tak jak nawet byliśmy z tobą, kręciliśmy dzień razem z Karoliną, to widzieliśmy tą pracę na nogach, stójka. Ale ja wiem, że praca domowa, jeżeli chodzi o zapasy, bo Norbert przecież to jest były zapaśnik, jest odrobiona.
Tak, no to będzie MMA, no walczymy o pas, więc jestem przygotowana na każdą płaszczyznę. Myślę, że Marta też, także zobaczymy, kto po prostu będzie lepszy, no.
No i co ty chcesz więcej wiedzieć, no?
Chciałbym to, co już wiem wszystko, jutro, słuchajcie, zobaczymy to, co jest najważniejsze, bo według mnie, i myślę, że nie tylko mnie, to jest najbardziej prestiżowy pojedynek walki kobiet we freak fightach.
Mamy się tutaj przekrzykliwać, która jest lepsza. Wydaje mi się, że na ten pojedynek czekają wszyscy, skromnie mówiąc.
Na pewno tak jest. Bardzo dziękuję, Karolina, bardzo dziękuję, Marta.
Dziękuję, do zobaczenia jutro w oktagonie, Karolinko.
Widzimy się za chwilę.
I szacuneczek. Marta, chodź w tą stronę, proszę.